Taki dość zacnej grubości, wielkości przewód, który będzie podawał plus i minus z jednej do drugiej lub z drugiej do pierwszej. Czyli lecimy z prądu off-gridowego, czyli z własnego prądu, gdzie mamy podłączony pod to magazyn energii 15 kWh, który jest podłączony pod instalację plus minus około 5 kWp, tą, którą kojarzycie z filmu. Pompa ciepła, hybrydowa. Ona pobiera sobie w porywach w granicy 1000, 1200, w zależności. Jeżeli chodzi na wolnych obrotach, to 500-600 W. W związku z tym mogłaby nam cała ta stacja tutaj, która stoi w trybie awaryjnym, przeskoczyć. Tam każdy może być mądrala, każdy może być off-grid, każdy, kto jest on-grid, może sobie wyłączyć sieć, powiedz, jestem off-grid, po prostu jest super, tylko że jak przyjdzie zima i nagle zrobi się ciemno, zimno i dzień będzie trwał tylko kilka godzin, a nie tak jak teraz trwa kilkanaście godzin, żeby już nie mówić, że 20. No ale dobra, powiedzmy, że trwa to. Proszę bardzo. Okazało się, że to, co mówiłem, było najprawdziwszą prawdą, czyli że temperatura osiąga zenit wręcz, ponieważ aparat, kamera odmówiła posłuszeństwa i przestała nagrywać, dzięki czemu w samotności rozpakowałem te dwie paczki po to, żeby w tej chwili móc Wam w pełnej krasie zaprezentować te dwa oto urządzenia, które mogą ze sobą współpracować. Dzięki temu, że pomiędzy nimi zainstalujemy taki dość zacnej grubości, wielkości przewód, który będzie podawał plus i minus z jednej do drugiej lub z drugiej do pierwszej. Czyli jak sami już się domyślacie, jedna z tych stacji jest stacją wyjściową, czyli ta wersja F3600 Pro jest bazą, czyli możemy to tak potocznie nazwać tą główną stacją sterującą, która korzystać będzie z energii. Po pierwsze, którą będzie przekazywała najpierw, no bo najpierw trzeba naładować, czyli ten magazyn energii, który jest obok, a dwa, będzie też w stanie również później ten prąd, tą energię z niego pobierać. I jeśli możemy sobie zerknąć tutaj na instrukcję obsługi, którą no ja zazwyczaj raczej już polecam gorąco i serdecznie, ponieważ dzięki niej się wielu rzeczy dowiecie, no i przynajmniej też nie popełnicie błędów. A producent już sam doskonale wie o tym, że my czasami lubimy sobie troszkę poszaleć w kwestii podłączania, co, jak, gdzie, dlaczego. A on wszystko przecież ładnie tutaj opisuje. Oczywiście wiadomo, że one są również zasilane z paneli fotowoltaicznych, są do niego też dedykowane. Na wcześniejszych odcinkach możecie sobie je znaleźć. A teraz zasuwamy.
No i co? Podłączamy, co? Lecimy w takim razie. A więc tak. Po pierwsze, obydwie stacje mamy wyłączone, no bo z reguły takie operacje raczej powinniśmy robić na wyłączonych, tak, urządzeniach. Teraz tak, mamy tutaj tak, czyli góra, ten łukiem w dół. One są obydwie wtyczki gniazdka, one są takie same. W związku z tym ten przewód jest zamienny. Momencik, ja tutaj... Albo wiecie co, mam takie nóżki od tego sprzętu. No i to co, lecimy. Dobrze, a więc tak, tu się wpinamy. O, proszę bardzo, jest zatrzask. Tutaj, który dopiero jak wdusimy, to pozwoli wyciągnąć tą wtyczkę. Dobrze, to jest jedna i druga tutaj będzie zaraz obok. O, możecie sobie zerknąć, zobaczyć. Także również odpalamy. Ciach i wtedy sobie to wszystko podłączymy, włączymy. Tak, proszę bardzo, jest druga. Ok. Jest zatrzaśnięta, jest. Ok. Jeszcze raz. Dobrze. A, i teraz biorąc pod uwagę, że właściwie to wszystko wystarczy do tego, żeby móc się tym cieszyć. Teraz tak, jak wygląda kwestia zasilenia, to tutaj w tym opakowaniu mamy przewody. I tu jest przewód zasilający. Myślę, że to jest jeden z tych przewodów, który można korzystać w momencie, kiedy macie instalację w domu, pod gniazdko sobie podłączacie i możecie taki zestaw ładować. No i plus oczywiście do tego wszystkiego mamy jeszcze przewód taki, czyli z MC4, pod który możemy podłączyć panel i spokojnie możemy sobie ładować to urządzenie. Tutaj mamy taki worek ochronny, mamy jeszcze przewód do ładowania AC, końcówka AC USB. Uważam, że to opakowanie jest też bardzo fajnie, przydatne, żeby mieć porządek. Aczkolwiek uważam, że tego typu rozwiązania są dużo ciekawsze, gdzie nie mamy żadnych dodatkowych, tak? Gdzie możemy włożyć, zamknąć, zatrzasnąć. Aczkolwiek tutaj po prostu było trochę więcej miejsca, a w tamtym nie, mniej. No dobrze, to w takim razie tak, zaczynamy. Włączamy stację. Zobaczymy, czy ona dojechała do nas choć trochę naładowana. O! Pierwsze, co widzę, co mi się rzuca w oczy i co mi się dużo bardziej podoba niż w tej wcześniejszej wersji, to jest bardzo duży i taki przejrzysty wyświetlacz, tak? I dzięki temu ja już w tej chwili dużo lepiej widzę, jak to wszystko wygląda. I mało z tym, on bardzo intuicyjnie pokazuje, Wam, co się dzieje. I teraz tak, tutaj z tego co widzę mamy tak, M u góry i S1. S1 i po prawej stronie pewnie S2 by się pojawiło, gdybyście mieli drugą taką stację, gdybyście mieli taki drugi magazyn energii obok tego pierwszego. W związku z tym tak, po pierwsze mamy 27%, naładowany jest pobór, on przelicza w tej chwili, liczy sobie ten algorytm, wychodzi na to, że jest w stanie zasilać przy takim poborze, czyli prawie przy żadnym poborze, że jest w stanie zasilać przez 3 dni. Tu pokazuje, że główna stacja ma to zasilanie na poziomie 9 dni przy odbiorze no praktycznie żadnym, w związku z tym na takim uśpieniu, czuwaniu, aczkolwiek ona na własne swoje życie i potrzeby też również potrzebuje energię. O czym, jeżeli ktoś z Was zapomniał, to przypominam, że za każdym razem, jeżeli włączycie jakiekolwiek urządzenie typu, powiedzmy, możemy sobie to sprawdzić, ale ja wiem w ciemno, że tak będzie. Jeżeli włączymy tutaj przetwornicę DC-DC, tutaj, to zaraz nam pokaże tu ikonka, że to się włączyło. No i co? Powinno nam spaść w ilości dni zużycia. Aczkolwiek w przypadku przetwornicy DC-DC mamy o tyle dobrze, że nie przetwarzamy zbyt mocno tej energii i z tego powodu on w tej chwili właściwie nam w ogóle nie pokazuje. Aha, tutaj pokazuje na 4 dni, ale to pewnie doliczył jeszcze to, co sobie mnożył gdzieś tam w pamięci. Aczkolwiek pokażę Wam jeszcze coś takiego, co pokażę Wam, jaka jest różnica pomiędzy przetwarzaniem prądu DC na DC, czyli jak gdyby doregulowaniem tego, a prądu AC. Czyli z DC na AC, przetwornica, włączamy, proszę bardzo, ciach. I tu już się powinno nam pojawić co? Spójrzcie. Tutaj już mamy z 9 na 2 dni. Jak sami zauważyliście, w tej chwili spadło. A dlaczego? Z tego względu, że w przypadku przetwornicy z DC na AC, no to tam już jest naprawdę bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o kwestię tego zużycia i poboru energii. No dobrze, w takim razie teraz mamy, on pokazuje, że wychodzi z niego 20 watów, czyli niejako traktuje, należałoby to potraktować jako priorytet, czyli ta stacja ładowania, czyli magazyn w pierwszej kolejności chce podać ten prąd tutaj. Ja bym to tak odczytał, bo widać, że w tej chwili mamy wyjście na poziomie 22 watów. 22, 25 i tu automatycznie też również mamy pobór, czyli wejście jest na poziomie 23, no czyli to się waha, jak sobie sami zobaczycie, z lewej i z prawej strony. Tu macie 20 parę, 22, 22, 24. Myślę, że to pewnie w granicy błędu sobie przeskakuje.
Ok, myślę, że pewnie w stopniu podstawowym mamy temat ogarnięty. I teraz tak, zobaczymy, co się dzieje w momencie, kiedy chcielibyśmy wyłączyć przykładowo sam magazyn, czyli odłączyć go. Po pierwsze, wyłączyliśmy, co będzie się tutaj działo. Aha, czyli już w tej chwili widzimy, że spada nam ilość dni, czyli że przetwarzanie tej energii na prąd tutaj, czyli tą część, jeżeli będziemy mieli włączoną i tą poniżej, to spada to do jednego dnia. Jeśli wyłączymy tą, pewnie zaraz nam to podskoczy. Pokazuje, że 50 Hz, mamy 2 dni, 3, pewnie to sobie jeszcze tam urośnie do kilku dni. No dobrze, w takim razie co? Pewnie warto by było teraz jeszcze może podłączyć to do prądu, do energii, po to, żeby to naładować. O, myślę, że to by było jak najbardziej wskazane. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Jak widać na tym załączonym z tyłu obrazku mamy podłączone ładowanie i teraz pokażę Wam i powiem Wam coś, co jest bardzo istotne, ponieważ my w tej chwili lecimy z falownika, czyli lecimy z prądu off-gridowego, czyli z własnego prądu, gdzie mamy podłączony pod to magazyn energii 15 kWh, który jest podłączony pod instalację plus minus około 5 kWp, tą, którą kojarzycie z filmów z targu, czyli z wiaty. Na tej wiacie jest w granicy 5, niecałe, około tam 5 kWp i mamy tam magazyn energii na poziomie 15 kWh. I w związku z tym korzystamy z tego prądu i ten oto prąd nam zasila między innymi klima, konwektor, ogrzewanie, no tudzież w tej chwili po prostu chłodzenie. Jak sami widzicie, naprawdę temperatura idzie ostro w górę. Natomiast tutaj 2-3 słowa teraz. Spójrzcie sobie, dla mnie to jest bardzo ważne i ja uważam, że to jest niesamowity plus tych rozwiązań, które mamy zastosowane w tym i w tym, czyli kwestia regulacji ładowania. W tej chwili ładujemy to prądem 470, tak jak sami widzicie, tutaj tyle prądu, jak gdyby tyle wchodzi, ale jednocześnie możemy sobie to tak zmniejszyć do powiedzmy 400, możemy to zwiększyć 800, proszę bardzo, 1200, 1600 do 2200. Uważam, że to jest genialne. Dlaczego? Z tego względu, że zawsze przy poborze różnego rodzaju urządzeń możecie sobie regulować ten pobór i możecie sobie ustalać szybkość ładowania. Czasami to jest tak, że falownik, którym dysponujecie, ten pokładowy, może być troszkę mniejszej mocy i z tego powodu po prostu będzie się Wam od razu to wyłączało. Natomiast jeżeli będziecie sobie zmniejszali pobór, to będzie to dłużej trwało, aczkolwiek w ogóle będzie to możliwe. Teraz tak, on w tej chwili pokazuje nam pobór na poziomie 470, czyli podejrzewam, że pewnie on musi sobie podnieść temperaturę baterii po to, żeby można było w pełni szybko go ładować. Ja bym to tak zinterpretował, bo już niejednokrotnie zauważyłem, że on sobie lubi sam dostosowywać tą szybkość ładowania. Pewnie w tej chwili najbardziej mu będzie odpowiadało właśnie tyle. No dobra, ale troszeczkę zwiększymy i zaraz pozwolę sobie włączyć tutaj obok tą stację i zobaczymy, co się wydarzy. Tak? Ok. Patrzymy tutaj, pyk, włączyliśmy, dobrze. Spójrzcie, mamy MS1, 2, 3 dni, tak? Nie, 3 godziny, tutaj mamy 7 godzin, czyli on wychodzi na to, że się po prostu tym prądem dzieli. Ci z naszych widzów, którzy pamiętają nasze magazyny energii oparte o te akumulatory, również pamiętają, że one były jeszcze całkiem niedawno tutaj, w tym oto pomieszczeniu, w pomieszczeniu, w którym mamy regulator ładowania napięcia i falownik off-gridowy od pana Michała Twerda. A tutaj w tej chwili, no powiem tak, można powiedzieć, że zrobił nam się taki porządeczek. To znaczy przynajmniej jest na pewno bardziej poukładane to wszystko niż było wcześniej. Oczywiście jeszcze tutaj mamy jakieś takie coś kwiatki, które sobie tutaj wiszą. Aczkolwiek co ma wisieć, nie utonie. W związku z powyższym pewnie i przyjdzie nam czas, żeby zająć się tym. Chodzi o kwestię głównie zdemontowania akurat tego sprzętu, ponieważ on w tej chwili jak gdyby nie jest aktywny, nie używamy go, no bo dochodzą nam kolejne nowe, powiedzmy, urządzenia, falowniki. Aczkolwiek stwierdziłem, że to urządzenie, znaczy to pomieszczenie moglibyśmy spokojnie zaadaptować na takie pomieszczenie, żebyśmy się zrozumieli, na takie pomieszczenie, w którym mamy zasilanie awaryjne, gdzie będzie zawsze ten magazyn energii naładowany. Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj do dyspozycji no całkiem niemało, bo w tych magazynach trzech jest łącznie razem około 11 kWh. Przy czym wszystko jest złożone z wersji, czyli tego Fossibota, którego już wszyscy z Was na pewno świetnie kojarzą. To jest wersja F3600, którą znacie z naszych odcinków. I ta oto stacja ładowania, ona w tej chwili podaje swój prąd do tej stacji ładowania, czyli do tej wersji F3600 Pro, która jest połączona z magazynem energii dedykowanym do tej wersji właśnie Pro, ponieważ one są połączone ze sobą takim bardzo grubym przewodem. Tam z tyłu, o widzicie, można sobie zaobserwować, pomiędzy jednym a drugim przechodzi taki dość duży przewód. I teraz tak, ja oczywiście nie omieszkałem sobie pozwolić na to, żeby w tej chwili zająć się ładowaniem tych magazynów, Bo myślę, że no bez tego to raczej marne szanse, jeśli chodzi o kwestię później korzystania z nich. Aczkolwiek stwierdziłem również, że podłączymy do nich pozostałe, bo przecież nie tylko Fossibotami człowiek żyje. Aczkolwiek jak mamy takie trzy sztuki jak te, no to wiadomo, że duży może więcej. A to jest duży razy 3, w związku z tym, jeśli będziemy mieli zmagazynowane 11 kWh, no to wychodzi na to, że nawet gdybyśmy chcieli lecieć tutaj w kwestii nawet ogrzewania energią elektryczną, gdzie w tej chwili powiedzmy, że ta nasza stacja, nasza pompa ciepła, hybrydowa, ona pobiera sobie w porywach w granicy 1000, 1200, w zależności. Jeżeli chodzi na wolnych obrotach, to 500, 600 watów. W związku z tym mogłaby nam cała ta stacja tutaj, która stoi w trybie awaryjnym, przeskoczyć jak gdyby i móc obsłużyć nasze ogrzewanie, to już jest zapotrzebowanie na prąd, pomiędzy 10-11 godzin, a uważam, że pewnie i całą dobę. Jeśli byśmy przeskoczyli w tryb używania hybrydowej pompy ciepła i wskoczylibyśmy w tryb ogrzewania gazem, czyli zeszlibyśmy z prądu i wskoczylibyśmy, a ja wiecie co, pokażę Wam, bo myślę, że to zawsze jak pokazujemy w jakimś kontekście, tam zawalonym troszkę, no ale ja pokażę Wam, powiem Wam, o co chodzi. O, tak jak w tej chwili tutaj rzut okiem, spójrzcie, patrzcie, na zewnątrz mamy 30 parę stopni i tutaj przez cały czas temperatura nam dobija. Nie wiem, czy pewnie gdybym pozamykał wszystkie okna, bo mamy otwarte w tej chwili, to pewnie może byśmy byli szybciej w stanie zbić nam temperaturę, aczkolwiek powiem Wam, że tak czy inaczej, w tym pomieszczeniu tutaj, gdzie chodzi klimakonwektor, jest przyjemnie, jest autentycznie, jest bardzo przyjemnie, fajnie, ok, aczkolwiek już to zimne powietrze przy upałach 30 kilku stopni w cieniu, no to okazuje się, że w miarę z upływem czasu palące słońce na dach robi swoje. Dobrze, a więc teraz tak, spójrzcie, tu mamy opcję lato, czyli w opcji lato w tej chwili jest tylko i wyłącznie sama kwestia ogrzewania i ciepłej wody użytkowej. Później mamy opcję tutaj klimakonwektor, który chodzi, czyli chłodzenie, no i opcja bałwanek, czyli zima. Na chwilę obecną myślę, że spokojnie możemy poprzestać tutaj w trybie. A może było wyłączone? No nie wiem, teraz już... Aha, bo ja przez jakiś czas miałem rozłączone, czyli mogło troszeczkę podnieść tą temperaturę, ale tak czy inaczej powiem Wam, że to jest walka dosłownie o każdy stopień temperatury. Do czego zmierzam? W przypadku tego magazynu, bo w tym głównym, nazwijmy to zestawie Fossibotów, tych 3600, mamy gdzieś około 11 kWh. Natomiast ja mam obok kilka magazynów, gdzie jeden ma dwa pojemności, drugi 2400, trzeci ma 1, no to mamy tam powiedzmy około 5,5, no to już nam się zaczyna robić około 16, później mamy 17, 18. Słuchajcie, Niecałe 20 kWh mamy dostępne tutaj, na pokładzie domku wewnątrz, tak? W związku z tym to naprawdę jest dosyć dużo, bo już pozwoliłoby nam lecieć na samym prądzie, myślę, że około plus minus około doby. Wiadomo, że to by była zabawa, bo trzeba by było przerzucać, przełączać, natomiast tak czy inaczej oczywiście byłaby ku temu szansa. Ponadto, jeżeli byśmy mieli mówić o kwestii jak gdyby naszych magazynów energii, jakimi na dzień dzisiejszy i na chwilę obecną dysponujemy, no to również pod domkiem mamy magazyn energii, który w tej chwili jest wielkości 20 kWh, czyli zaczyna nam się robić koło 40 i tutaj w przejściu widzieliście te magazyny, które były przezroczyste, czy przeźroczyste, jakoś tak powiedzmy. Nie wiem, jak będzie bardziej gramatycznie, aczkolwiek w przypadku tamtych magazynów to mamy 6 razy 1,5, tak? Czyli mamy no też około, bo to jest trochę ponad to, trochę ponad 1,5, w związku z tym 9, 10, 10, czyli by było 10, na dole 20 to jest 30, u góry 20 to jest 50 i jeszcze mamy 65, ponieważ jeszcze 15 mamy skonfigurowane z wiatą. I de facto to jest nasze główne źródło zasilania. W związku z tym uważam, że bardzo przyzwoicie. Teraz w tej chwili, no wiadomo, że przez cały czas idziemy w górę z tego względu, że teraz to jesteśmy cwaniaki. Słońce świeci, to tam każdy może być mądrala, każdy może być off-grid, każdy, kto jest on-grid, może sobie wyłączyć sieć i powiedzieć, jestem off-grid, po prostu jest super, tylko że jak przyjdzie zima i nagle zrobi się ciemno, zimno i dzień będzie trwał tylko kilka godzin, a nie tak jak teraz trwa kilkanaście godzin, żeby już nie mówić, że 20. No ale dobra, powiedzmy, że trwa tych 15 godzin czy ileś, no w związku z tym można powiedzieć, że ta produkcja przez cały czas gdzieś jest. Natomiast jeżeli wejdziemy w okres zimy, no to już zaczyna się zabawa i wtedy te wszystkie nasze doświadczenia będą potrzebne do tego, żebyśmy byli sobie w stanie dobrze i fajnie funkcjonować, będąc w 100% w gridzie, no bo my de facto jak gdyby nie mamy tutaj żadnej innej opcji, alternatywy, co już wielokrotnie pokazywaliśmy. Trzymajcie się, dość długi odcinek. Nie pokazałem Wam być może w tym odcinku, jak korzystam i jak eksploatuję te magazyny energii, aczkolwiek już myślę, że zostawiłem Wam zajawkę. Oczywiście wiadomo, że linki, materiały tutaj przekierowania, choć nie wiem, czy znajdę, chociaż nie wiem, z tego względu, że szukałem i nie mogę znaleźć. Czyli wychodzi na to, że kto wie, czy czasami jak robię ten materiał, to nie okazuje się, że jestem jednym z pierwszych użytkowników tej wersji Fossibota, tego Pro i tego magazynu. Aczkolwiek nie będę tutaj się upierał przy tym. Tak czy inaczej widziałem taką malutką cyferkę. Jedna była z numerem 18, druga 22. Czyli wydaje mi się, że być może ja jestem 18. użytkownikiem na świecie, który prezentuje to, biorąc pod uwagę ilość krajów. Myślę, że w dość szybkim czasie trafiło to do nas. Oczywiście o ile teoria tutaj tej cyfry 18, która była gdzieś długopisem zapisana na kartonie tym wewnątrz, jest zgodna z moją teorią. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że podrzuciłem Wam znowuż kolejne ciekawe materiały, które pozwolą Wam przeanalizować, czy to jest dla Was i czy chcielibyście, tak jak my, również bawić się i szukać dla siebie rozwiązań, które pozwoliłyby Wam, nam również, żyć bez płacenia rachunków, szczególnie tych za prąd, gdzie ceny przez cały czas rosną. Trzymajcie się w takim razie i widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć i czołem, hej!